Era Minerals to amerykańska marka kosmetyków mineralnych, które dostępne są już na trzech kontynentach, teraz podbijają Europę. Stały się popularne w latach osiemdziesiątych ubiegłego stulecia jako kosmetyki używane po operacjach plastycznych, gdyż zawierają minerały, które są pomocne przy regeneracji skóry.
Zawierają dwutlenek tytanu, tlenek cynku, krzemionkę, mikę. To wszystko są składniki, które działają przeciwzapalnie.
Były używane w Hollywood jako kosmetyki po zabiegach, po operacjach plastycznych.
One good thing about mineral makeup is that they don't have chemicals, they don't have alcohols, which actually dry out your skin and cause aging quicker.
Wszystkie osoby, które są po zabiegach, mogą używać kosmetyków Era Minerals. Również wszystkie osoby, które mają nadwrażliwą skórę. To są kosmetyki dla każdej kobiety. Pozwalają wyglądać pięknie, jednocześnie zachować zdrowie.
Kosmetyki mineralne to innowacyjne produkty, które dopiero zaczynają być popularne w Polsce. Polecamy im wszystkim, gdyż to są zupełnie nowe kosmetyki, to jest zupełnie nowa era makijażu.
Jak dotąd mamy bardzo pozytywny feedback z rynku, kobietom się to podoba i zdecydowanie preferują coś mineralnego, coś naturalnego dla własnego ciała. Także namawiamy przede wszystkim do tego, żeby korzystać z mineralnych kosmetyków. To jest naszym głównym przesłaniem.